Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod krzyżem. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Mój krzyż rośnie do ogromnych rozmiarów. Powiększa go świadomość zbliżającej się okrutnej śmierci. Ta myśl powoduje, że już prawie umieram. Przeżywam śmiertelne załamanie. Jezu, tylko Ty jeden wiesz, co w mym sercu się dzieje. Ty przeżyłeś w trzecim upadku kliniczną śmierć. Ty jeden rozumiesz moje położenie. Ty, Boże, dałeś ludziom wolną wolę, a oni ją wykorzystują, a więc nadużywają największego daru Bożego do czynienia zła. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste.